Dzień dobry moi drodzy, jest godzina trzecia pięćdziesiąt. Jesteśmy w Antigle i właśnie zaczynam swoją kolejną przygodę. Jedziemy do Salwadoru. Muchas gracias, señor.
Ok. Perfecto.
No i moi drodzy, dzień dobry, godzinę później jesteśmy w stolicy Gwatemali. Nie wiem, dlaczego oni mnie tutaj tak wcześnie przywieźli, ponieważ autobus jest dopiero za półtorej godziny. A bardzo by mi się przydała ta dodatkowa godzina snu, ponieważ właśnie sobie policzyłem, przez ostatnie cztery dni spałem średnio cztery i pół godziny co noc. A jak dobrze wiecie, te dni były dosyć intensywne, więc przydałoby mi się trochę dłużej, no ale cóż. Jesteśmy właśnie pod hotelem Holiday Inn, bo stąd odjeżdża busik. Buenas noches. ¿Dónde puedo esperar para un autobús a Salvador? Sí. Naprawdę bardzo miło ze strony pracownika recepcji, że pozwolił mi posiedzieć w e, hotelowym lobby. Nie mogę tutaj się tak ordynarnie rozłożyć, aczkolwiek naprawdę bardzo chętnie bym to zrobił, ale może jakiegoś małego komarka uda mi się na godzinkę przyciąć. Postałem w kolejce, pani zrobiła kopię mojego paszportu i innych dokumentów. Dostałem papiery do wypełnienia. No i za chwilę lecimy do Salwadoru. W sensie jedziemy. O kurde, dwupiętrowy autobus. Tego się nie spodziewałem. Cała procedura wejścia do tego busa trwa naprawdę długo, ponieważ pomimo tego, że przed chwilą mi sprawdzali papiery covidowe, sprawdzali mi paszport, robili kopie i zapisywali, więc tutaj ludzie podchodzą z tymi kopiami, które zrobili, pani też mi zrobiła kserokopię tych dokumentów, no to przed wejściem trzeba jeszcze raz pokazać oryginały <laughs> wszystkiego, pani to weryfikuje z tymi kopiami, coś tam jeszcze sprawdza, więc generalnie boarding do tego busa zaczął się czterdzieści ponad minut przed odjazdem. Całkiem śmiesznie, ale zobaczcie, jakie fajne miejsce mamy. Natomiast jeśli chodzi o koszt tej wycieczki, no to zapłaciłem sześćdziesiąt złotych za nocny transport z Antigui do stolicy i teraz sto trzydzieści czy sto czterdzieści złotych za transport ze stolicy Gwatemali do stolicy Salwadoru, która nazywa się San Salwador. I mamy przed sobą dwieście trzydzieści dwa kilometry i Google Maps mówi, że cztery godziny jazdy, więc busem podejrzewam, że bliżej pięciu. Właśnie sobie uświadomiłem, że nie ma za mną siedzenia, a wiecie, co to oznacza? Dobranoc. Cien quetzales es como cuánto dólares?
Son once dólares.
Once?
Sí.
Okej, vale.
Okej, gracias. E, nie jest źle. Według kursu Google'a sto kecali to jest chyba tyle, ile wam teraz napiszę. Dostałem jedenaście dolarów, więc spoko. I tak nie miałbym z tymi pieniędzmi co zrobić. Jesteśmy teraz na granicy Gwatemali z Salwadorem i o tyle, o ile granica Meksyk i Gwatemala to był po prostu bazar, przez który się przechodziło, o tyle tutaj już jak widzicie jest normalna granica. A, w ogóle dolary. Dlaczego dolary? Bo, moi drodzy, w Salwadorze obowiązują dwie waluty. Jedna to są amerykańskie dolary, a druga to są bitcoiny. Zobaczcie, jaka ciekawostka. Jak byłem w tym biurze dzisiaj rano, co stałem w kolejce, to pani od razu zaznaczyła taką naklejką strzałeczkę, gdzie mam pieczątkę wjazdową do Gwatemali, żeby szybciej przejść cały proces na granicy. Kurde, dwa tygodnie tylko byłem. Krótko, trzeba będzie jeszcze wrócić. I w tym momencie żegnamy się z Gwatemalą. Tak właśnie wygląda tutaj granica, jakaś rzeka. I witamy się z Salwadorem. Salwadorska kontrola graniczna bardzo na propsie. Nie musieliśmy nawet wychodzić, to do nas przyszedł pan urzędnik, którego widzicie tam. Sprawdza wszystkim dokumenty, moje już sprawdził i ciśniemy zaraz dalej. Na szczęście Salwador to dosyć mały kraj, więc za jakieś dwie godziny powinniśmy być w stolicy. O, jazda takim dwupiętrowym autobusem pod drzewami to nie jest najłatwiejsza robota w życiu. Co chwilę o coś zahaczamy, jak słyszycie. Jak nie o drzewa, to o jakieś kable. Urwaliśmy właśnie komuś od internetu. No dobra, moi drodzy, to witam z miejscowości San Salwador, znajdującej się w kraju El Salvador, czy po polsku po prostu Salwador. Generalnie nie wiem, czego się tutaj spodziewać, ponieważ jak próbowałem robić jakikolwiek research, to wszędzie było nie przyjeżdżać tutaj, najniebezpieczniejsze gangi świata i tak dalej, i tak dalej. Jak sobie wpiszecie El Salvador w, na YouTubie, to zobaczycie, że co drugi film to e, dokument o e, tutejszych gangach. Słuchajcie, no nie ma tutaj zbyt wielu turystów. Nie jechałem z żadnym białym teraz autobusem, wszyscy byli stąd. Ładnie tutaj wszystko wygląda, to dlatego, że jesteśmy w jakiejś bardzo drogiej dzielnicy, a domyślam się tego dlatego, że to jest Sheraton, więc... Hmm. W każdym razie moje plany też się zmieniły e, nagle, dlatego że nie zamierzałem w ogóle jechać dzisiaj do e, tego miasta. Chciałem jechać do miejscowości Santa Ana, znajdującej się przy granicy z Gwatemalą, ale plany się zmieniły, a dlaczego się zmieniły, to się dowiecie dzisiaj wieczorem. A teraz muszę iść do swojego hotelu, który jak się okazuje jest gdzieś tutaj obok.
To chyba tutaj. Hola, buenos días. Tengo una rezervación. Buenos días. Trochę przypał. Wcześniej przyjechałem, mój pokój nie jest jeszcze wyczyszczony, ale pozwoli mi tu zostawić rzeczy. Señora, yo regreso a como cuarenta minutos o cincuenta. Necesito comer algo, entonces no te preocupes. No te preocupes.
Bueno, gracias.
Okej. Pierwsze wrażenia naprawdę bardzo pozytywne, bo zarówno pan na recepcji, jak i ta pani sprzątająca byli tak przemili po prostu, że głowa mała, więc to jest, to jest miłe, no jeżeli przyjeżdżasz do jakiegoś kraju i na początku już cię witają z otwartymi e, rękoma i z uśmiechem na ustach. Nie do końca tak jak na przykład miałem przyjeżdżając do Stanów, ale to tak jest. Dzisiaj widziałem, Bartek wypuścił e, vloga ze swojej podróży e, do Miami i też właśnie mówi, że ci imigracyjni w U S A to tacy troszeczkę pasywno-agresywni. W każdym razie jestem naprawdę bardzo ciekaw tego Salwadoru, ponieważ spytałem się pana, co mogę tutaj zjeść, jakieś takie tradycyjne żarcie, coś na śniadanie, bo jeszcze nic nie jadłem, to pan mi polecił, żebym albo poszedł do Pollo Campero, czyli do fast fooda gwatemalskiego, albo poszedł do Denny's, który jest jadłodajnią amerykańską. Z czego podejrzewam, że może tutaj być sporo takich amerykańskich rzeczy, biorąc pod uwagę, że nawet walutę mają amerykańską. Zobaczcie, tutaj się jakiś hotel buduje, wypasiony, przeszklony po bokach. Idziemy jeść. Tutaj mamy Wendy's amerykańskie. Tutaj mamy Pizza Hut, też amerykańską. Idziemy szukać dalej. No na pierwszy rzut oka to się czuję, jakbym był gdzieś w jakimś Miami na przykład. Bo są palmy, jest ciepło, ta droga też wygląda dosyć amerykańsko. Ciekawe. ¿Dónde puedo desayunar algo?
Aquí puede pasar.
Aquí? Ah, okej, okej, gracias.
Sí, pasa.
Pod restauracją uzbrojona ochrona. Knajpa wydawała się być naprawdę droga, bo najtańsze danie, jakie tam znalazłem, było za dwadzieścia dolarów. Na ulicach jest generalnie pusto. Nie wiem, czy to dlatego, że jest niedziela i po prostu jest wolne, albo jeszcze jest za wcześnie i oni po prostu lubią sobie pospać. Podejrzewam, że to może być to drugie i w sumie im się nie dziwię, ale ja naprawdę jestem głodny. Musimy znaleźć coś takiego typowo śniadaniowego. Proszę mnie nie oceniać, jestem głodny, chciałem się napić kawy i potrzebowałem internetu. A tak w ogóle to chciałem też sprawdzić, czy da się płacić bitcoinem i faktycznie przy zamawianiu była taka opcja. Właśnie wiszę na czacie z obsługą klienta mojej telefonii komórkowej, czyli Claro. Okazuje się, że to, że Claro działa na terenie całej Ameryki Środkowej i nie tylko, wcale nie znaczy, że Claro Gwatemala działa z Claro Salwador. Wczoraj kupiłem najdroższy pakiet internetu, żebym miał na kolejny miesiąc. No i teraz się okazuje, że ten pakiet był do wykorzystania tylko w Gwatemali, a jak chcę korzystać z Claro Salwador, to muszę kupić tutaj kartę SIM, więc pozdro. Wygląda na to, że w Salwadorze obchodzą również Halloween, ponieważ cała obsługa jest przebrana za piratów, a oprócz tego nie pozwolili mi zrobić zdjęcia menu, jak chciałem wam pokazać ceny. A jakby tego było mało, to sam budynek McDonalda jest ochroniany przez czterech ochroniarzy z bronią. Co ty na to?
Buenas tardes, señor.
Buenas tardes.
Tengo una pregunta.
Diga.
¿Todos lugares son cerrados porque es domingo o solo porque es Halloween?
Es domingo, es domingo.
Eh, domingo. Ah, solamente domingo, no como Halloween o algo más.
Solo por ser domingo. No, Halloween no tiene nada que ver.
Okej.
¿De dónde viene usted?
Okay. Eh, soy de Polonia. Zobaczcie, jakie śmieszne przejście dla pieszych. Zaczyna się w krzakach i kończy się na trawniku. Ale generalnie coś takiego jak pierwszeństwo pieszego to tutaj chyba nie istnieje. Trzeba będzie wymuszać. O, dobra. Podobno tutaj będę mógł sobie kupić tą kartę SIM, jakiś supermarket. Trochę mnie zmartwiło to, że pan ochroniarz zapytany o to, co można tutaj ciekawego zobaczyć w mieście, to powiedział, że w sumie to <laughs> nic. Dobra, jak na razie wszystkie strzały nietrafione. Każda osoba odsyła mnie gdzieś dalej. Teraz ziomek powiedział, że mam iść tak z piętnaście minut w tamtą stronę i powinienem znaleźć. No jak na razie ta okolica naprawdę ładnie wygląda. Jest w miarę czysta, w miarę zadbana. Zobaczcie, jak co chłopaki na pace jeżdżą. <laughs> Spójrzcie na ceny benzyny. To jest za galon. Taniej niż w U S A. Dobra, trzymajcie kciuki, żeby tutaj się dało kupić. Jest sklepik z kartami SIM. Mają polską wódę. trzydzieści siedem siedemdziesiąt pięć dolary, czyli razy cztery. Za Belweder zero siedem i wyborowa piętnaście dziewięćdziesiąt pięć. Przy tym sklepiku stała rodzinka. Spytałem się ich, czy czekają na typa. Powiedzieli, że tak, tak, już za chwilę będzie. Powiedzieli mi również, że czekają godzinę, więc wpadłem na genialny pomysł. Zapytałem ochroniarza, a ochroniarz powiedział, że sklepik się otworzy za półtorej godziny, więc pozdro. A generalnie chciałem was przeprosić za to, że znowu wypuszczam taki odcinek, gdzie po prostu chodzę, gadam i nie wiem, szukam jakiegoś nie wiadomo czego, ale nie przepraszam was za to, ponieważ ostatnio jak się was spytałem, czy chcecie takie odcinki, to powiedzieliście, że chcecie. W każdym razie pada mi telefon, jestem nieprzytomny, wracam do hotelu, spróbuję się przespać z pół godziny, a później może jakoś mi się życie samo ułoży. O kurde, tutaj jaką ktoś ma wypasioną willę. Przypomina mi bardzo jeden z budynków na Starym Żoliborzu w okolicach Placu Wilsona. Dobra, tu jest autentycznie tak, że każda, nawet najmniejsza restauracja ma przy wejściu ochroniarza z bronią, ale i jaja. W akcie desperacji spytam się w aptece. Jak będzie, to zwątpię. Hola, buenas tardes. Tengo una pregunta. ¿Puedo comprar una tarjeta SIM de Claro aquí?
De claro no le tengo.
Ale pompa. Czajcie, że naprawdę mieli karty SIM w aptece. Zobaczcie pana po mojej prawej z shotgunem. Słuchajcie, nie kupiłem tej karty SIM, którą chciałem kupić, pani nie miała, ale za dwa dolary mi sprzedała jakieś dwa giga na pięć dni z jakiejś firmy krzak. W mieście powinno wystarczyć, ale najlepsze jest to, że dostałem resztę w jednodolarowych monetach. Ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek w ogóle nie pamiętam, żebym ja widział kiedykolwiek jednodolarowe monety. Ale i jaja. No siema. Zasnąłem. Nawet nie wiem kiedy po prostu. Pamiętam, że usiadłem na łóżku, żeby podłączyć telefon do ładowarki i się obudziłem chyba z półtorej czy dwie <laughs> godziny później. Ja wiem, że to tak może nie wyglądać, jak się ogląda te vlogi, ale naprawdę ja tak autentycznie przed samym sobą jestem w stanie stwierdzić, że ostatnie cztery miesiące mojego życia bardzo mocno nadwyrężałem swoje możliwości, bo ja nigdy nie byłem człowiekiem, który, wiecie, był taki pełny energii. Ja raczej jestem taki dosyć powolny, flegmatyczny w życiu i tak dalej. E, nigdy nie było tak, żebym, wiecie, od rana do wieczora chodził jakiś nabuzowany i po prostu... Nie wiem, być może wynika to z tego, że ja mam e, tarczycę chorą albo po prostu taki mam charakter, ale naprawdę ostatnie miesiące to było takie, no, przekraczanie wielu granic i wyczerpywanie e, swoich baterii, więc odczuwam delikatnie, że jestem ostatnio taki chronicznie zmęczony. Ja wiem, że słuchajcie, podróżowanie, vlogowanie i w ogóle super łatwe życie, ale mi się osobiście wydaje, że tak nie jest, a przynajmniej dla mnie nie jest to takie łatwe, jakby się wydawać na pierwszy rzut oka mogło. Cholera, miałem nadzieję, że coś zjem tutaj, bo widziałem, że ten street food był otwarty, ale to dosyć dziwne, bo otworzyli go po południu, jest siedemnasta, już jest zamknięty. No ale cóż, w każdym razie, moi drodzy, ja mam cel w tym, że nie zwiedzam dzisiaj miasta, nie pojechałem do centrum i tak dalej. Mam nadzieję, że za kilka godzin będę mógł wam powiedzieć dokładnie dlaczego i wtedy zrozumiecie, więc dzisiaj raczej niewiele się w tym vlogu będzie działo. Przebudziłem się i nie potrafię dwóch zdań sklecić <laughs> sensownie, dlatego też macie co chwilę jakieś cięcia tutaj. W ogóle to sporym minusem tego regionu świata jest to, że tutaj się bardzo wcześnie robi ciemno. Jest piąta trzydzieści, myślę, że jeszcze pół godziny i będzie kompletny mrok. Tak jak dzisiaj wyszedłem na tą główną ulicę w lewo, tak teraz pójdziemy w prawo, zobaczymy, czy uda się znaleźć coś ciekawego do jedzenia, bo jak na razie tylko ta Pizza Hut i Wendy's. Pytałem się przed chwilą jakiegoś przechodnia, to też mi polecił Pizza Hut, Wendy's albo McDonalda, ale nie wiem, no musi tutaj chyba być coś innego. No nie wierzę, że ludzie z Salwadoru stołują się tylko w amerykańskich fast foodach. Pisałem dzisiaj z kilkoma dziewczynami z tego miasta i wszystkie powiedziały mi, że najfajniejszą dzielnicą do odwiedzenia jest Zona Rosa, że tutaj są najfajniejsze knajpy, kluby, kawiarnie i w ogóle deptaki. I teraz tak sobie patrzę, to wychodzi na to, że ja mieszkam w Zona Rosa. Jest jakaś knajpa z tacosami.
A tutaj na parkingu gdzie oni są? A tutaj na parkingu dwóch ziomeczków z pistoletami. Aha, taka dosyć fancy ta knajpa z tacosami, skoro mają własny most i ogród. Cenowo jest lepiej niż myślałem, bo ta knajpa wygląda na naprawdę drogą. Wziąłem burro tea za sześć siedemdziesiąt pięć, czyli podejrzewam, że to będzie jakieś duże burrito i do tego agua de horchata dolar dwadzieścia pięć.
Był taki jeden gościu, którego też trochę oglądałem, ale nie pamiętam, jak on się nazywał. Taki łysy, z bródką i on też gdzieś tam podróżował, trochę pomieszkiwał.
Jakiś busem przez świat może? Czy, taki
O, nie, nie, nawet nie pamiętam. Kurde, teraz widziałem, że dostał kampera od jakiejś firmy i gdzieś podróżuje, bo czas...
kamperem przez... Y, wiem, wiem o kogo ci chodzi, ale, ale nie pamiętam.
I tak trochę, trochę zawsze mi to e, śmierdziało Gonciarzem, jakkolwiek to, to, to brzmi.
Wysyłacie mi od rana fragment podcastu Żurnalista X Krzysztof Gonciarz i mówicie, że gadają tam o mnie i słuchałem tego fragmentu kilka razy i wydaje mi się, że nie gadają tam o mnie, że to jest prawdopodobnie o Karolu z Busem przez Świat. A jeśli to jest o mnie, to w sumie to nie wiem, jak to odebrać, że śmierdzę Gonciarzem, ale wydaje mi się, że nie. A nawet jeżeli chodzi o mnie, to e, wydaje mi się, że to jest komplement mimo wszystko, <laughs> jakkolwiek by to nie brzmiało. Słuchajcie. Wiem, że jest bardzo ciemno, przepraszam was. Burrito jest naprawdę ogromne i to, czego się nauczyliśmy, agua de horchata w Salwadorze to nie jest agua de horchata z Meksyku, ona jest po prostu niedobra. To jest jakaś taka agua de horchata zmieszana, nie wiem, nie wiem z czym, ale z czymś niedobrym. No niestety się zawiodłem. To burrito to było takie pięć na dziesięć, a ta horchata to wziąłem dwa łyki i po prostu ją zostawiłem, bo nie dało się tego pić. A uwierzcie mi, naprawdę ciężko jest mi zaserwować coś, czego ja nie mogę wypić ani nie mogę zjeść, więc tym bardziej zawód, bo knajpa ma cztery i pół gwiazdki i prawie dwa tysiące opinii na Google Maps. No ale cóż, no tak to czasami bywa, jak się jest w nowym miejscu, że się po prostu wejdzie gdzieś przypadkowo i albo się trafi, albo się nie trafi. W każdym razie, moi drodzy, idę teraz do hotelu, usiądę do e, vloga z wejścia na wulkan. Tam jest <laughs> bardzo dużo materiału, bardzo dużo roboty. E, Część jest do wyrzucenia, bo po prostu, wiecie, nagrywane w deszczu, w wietrze, telefonem i tak dalej. I mam nadzieję, że następny kadr to już będzie wyjaśnienie, dlaczego ja przyjechałem do tego miasta. No dobra, moi drodzy, mogę wam się w końcu przyznać, jaki jest prawdziwy powód tego, że przyjechałem do miasta San Salwador, a nie zacząłem miasta Santa Ana. Otóż mam okazję się spotkać dzisiaj z człowiekiem, z którym codziennie rozmawiam od trzech lat, a od dwudziestu miesięcy nie mieliśmy okazji się zobaczyć, ponieważ był zamknięty w raju na Filipinach. Moi drodzy, myślę, że nie trzeba wam go przedstawiać. Bartek Czukiewski, bez planu.
Siema. Przyleciałem prosto z Miami.
<laughs> Jestem tak zmęczony. Zresztą widzę, że ty jesteś jeszcze bardziej zmęczony niż ja.
Jestem, no.
Zdrówko, mordo, jeszcze będzie okazja pogadać.
Dobra.
<laughs> Zobaczcie, jak to wygląda cenowo. Piwo lokalne, jakiś pilsner był po dwa dolary za sztukę, drugi po dwa trzydzieści pięć. No i bardzo podobnie jak w Gwatemali doliczają sobie za każdym razem praktycznie napiwek, czy tego <laughs> chcesz, czy nie. I teraz właśnie tak kminimy, że dziwnie w sumie płacić dolarami w takim miejscu, bo no jesteśmy w Ameryce Środkowej i płacimy amerykańską gotówką. Postanowiliśmy się przejść tutaj po okolicy. Generalnie nie ma nic ciekawego, puste ulice, zero ludzi, ale znaleźliśmy drzewo. To nie wiem za bardzo, co to jest za owoc. Macie jakieś pojęcie? A tak wygląda to drzewo. A tak wyglądają owoce tego drzewa. Niewiele się tu dzieje. Wbiliśmy teraz do apteki i zobaczcie, w aptece można sobie kupić telefon komórkowy, można sobie kupić kartę SIM, można kupić lody, wodę, browary. Kupiliśmy wszystkiego po trochu. <laughs> Dobra, miśki kolorowe.
Legia Warszawa!
Dobra, słuchajcie, ja wiem, że może nie tryskamy entuzjazmem, ale ja jestem naprawdę padnięty, a Bartek w ciągu ostatniego tygodnia był na Filipinach, w Japonii, w Stanach i Nikar- Nik- Nikaragui dzisiaj jeszcze byłeś.
No. No, z lotniska nie wyszedłem, z samolotu nie wyszedłem, ale odwiedziłem Nikaraguę, tak, lotnisko, w samolocie.
Pierwszy, pierwszy raz w ogóle usłyszałem, że jest taka opcja, żeby mieć przesiadkę bez wysiadania nawet z lotniska. W każdym razie nieważne, moi drodzy. E, ja jutro nie będę nic nagrywał. E, odcinek z jutra będzie pewnie na kanale Bartka. I nasze zdrowie i wasze zdrowie. Na razie.
Zdróweczko, do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć.